Cześć, witam serdecznie. Nazywam się Patryk Budziak, jestem doradcą technicznym w firmie Stalco. Będę odpowiedzialny za grupy produktowe takie jak narzędzia ręczne, akcesoria malarskie oraz narzędzia budowlane. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam narzędzia pomiarowe takie jak miary. Pierwszą prezentowaną miarą to jest podstawowa miara, którą wyróżnia tłusty nadruk, który pozwala nam odczytać pomiar. Jest wyposażona oczywiście w uchwyt, który możemy zamontować sobie na spodniach, jak i taki pochwycik na, do ręki. Miarą, którą ja uważam za fajnym produktem w naszej linii, to jest Stalco Premium. Jest to miara, która przede wszystkim ma poszerzony blat, jak zauważymy, oraz pokryta jest nylonem. Nylon oczywiście wolniej się wyciera niż inne lakiery, dzięki temu jest żywotniejsza. Jeżeli mówimy o całej taśmie mierniczej, to jest stal walcowana, co pozwala nam bardzo dobrze wysunąć i utrzymać taką linię prostą przy miarze. Dodatkowo jest wyposażona w poszerzony blacik, który pozwala nam złapać różnego rodzaju krawędzie. Jest to zaleta oczywiście tego typu, że nie załapujemy miary i nie przekręcamy do odczytu. Jeżeli chodzi o też mocowanie, jest na trzech nitach. Jest to bardzo wytrzymałe mocowanie i dodatkowo wyposażona w magnes. Jak zauważymy, ułatwia to nam pracę. Jeżeli chodzi o obudowę, to jest fajna obudowa plastikowa, nie jest wykonana ze surowców wtórnych, jest sto procent czystych kompozytów. Dodatkowo wyposażona w ogumienie. Ogumienie moim zdaniem jest bardzo ważne w miarze, bo przy upadku czy jakimkolwiek uderzeniu na budowie absorbuje uderzenia i nie niszczy e, miary. Dodatkowo również wyposażona w uchwyt, który możemy przymontować do spodni i w dużo praktyczniejszy materiałowy paseczek. To jest o tyle lepsze od gumowego, że nie pęknie i nie ma możliwości jego jakby przetarcia, przecięcia. Trzecią miarką, którą bym też zwrócił uwagę, to jest miarka z linii Stalco Perfect. To już jest naprawdę najmocniejsze miary. Jeżeli chodzi o całą obudowę, to również jest pokryta gumą, która absorbuje te wszystkie uderzenia. Dodatkowo zwróciłbym uwagę na naszą taśmę mierniczą. Jest trzykrotnie walcowana, co zapobiega ugięciu się tej miary. Dodatkowo jest potrójnie nitowana i jak zauważymy, ma taki fajny przymiar, który możemy mierzyć nim w pionie. Ułatwia to pracę wykonawcy ze względu na to, że ma prosty, czytelny odczyt naszego wymiaru. W naszej ofercie znajdziecie również różnego rodzaju taśmy miernicze w linii Stalco, w linii Stalco Perfect. Taśmy miernicze przydają się na wszystkich budowach przy wytyczaniu dłuższych odległości. Dziękuję ślicznie za uwagę, pozdrawiam. Jeżeli podobał Wam się nasz filmik, subskrybujcie go i dajcie łapkę w górę.